Okej, Polzad wstawił filmik. Kanał sportowy odpowiedział Stanowskiemu. Sprawdźmy, zobaczmy, co oni podpowiedzieli.
Podobnie mój ostatni filmik dotyczący afery Krzyśka Stanowskiego z kanałem sportowym. No, chyba że coś spektakularnego się jeszcze w tym temacie odwali.
No.
Najpierw kanał sportowy na czele z Mateuszem Borkiem i delikatnie mu wtórującym Tomaszem Smokowskim rzucił publicznie w stronę Stanowskiego masę oskarżeń. Potem ten postanowił odpowiedzieć w ponadgodzinnym materiale, rozprawiając się z wszystkimi zarzutami, jednocześnie mocno nadgryzając wizerunek Smokowskiego i totalnie kompromitując, wręcz nokautując Borka.
Ładnie go pocisnął. Ładnie pocisnął.
Gdy piłka znalazła się znów po stronie kanału sportowego, usłyszeliśmy od nich to.
Mm.
Chcielibyśmy e, dosłownie kilka zdań powiedzieć na temat, no na pewno e, jest tutaj spora grupa ludzi, która czeka na to, że będą dymy, że będziemy się odnosili do filmu Krzyśka. Otóż nie. E, uznajemy, że to, co było, co było. Rozstania bywają, jak widzicie, emocjonalne i bywają, i bywają trudne. Dochodzimy do wniosku, tak jak tutaj siedzimy, że w pewnym momencie warto po prostu zamilknąć, niż mówić za dużo. Dlatego pamiętamy to, co jest dobre i miejmy nadzieję, mamy nadzieję, szczerze mówiąc, że czas tylko złagodzi te emocje.
<laughs> Ja pierdolę w ogóle.
Idziemy do
<laughs> Padli! Ty! Jak dla mnie to jest, kwe- to jest kwestia tego, że oni padli. Nie są w stanie odpowiedzieć sensownie na film e, po prostu <laughs> Stanowskiego, więc gadają, że przemilczą. I raptownie już dobre te są, a wcześniej gadali co innego.
przodu, chcemy cieszyć
Że Krzysiek urósł.
się przyszłością. Wszystkiego najlepszego, Krzysiek, na nowej drodze. Pewnie za kilka miesięcy wystartujesz ze swoim kanałem Zero.
Nie chcą wojny. Nie chcą wojny. Po prostu nie chcą wojny. Zmiękła im rurka? Wydaje mi się, że nie chcą wojny. Po prostu nie chcą wojny. Jeszcze Stanowski nie pokazał tych screenów ani innych rzeczy. Wątpię, żeby pokazał, no bo to jednak nie jest źle też widziane, pokazywanie jakiejś tam konwersacji, ale jeżeli zostanie do tego zmuszony, może być, mo- może to zostać pokazane. Więc to jest spoko. Ale powiem wam szczerze, zmiękła im rurka, rzeczywiście.
I mam nadzieję, a nawet jestem przekonany, że internet jest na tyle dużym morzem, że wszyscy tam sobie się pomieścimy.
<laughs> No nie chcą wojny, po prostu nie chcą wojny. Chcą utrzymać kanał sportowy, a wiedzą, że jeżeli zadrą z Krzysztofem Stanowskim, to padną. Proste.
I tyle. I to jest tak cały nasz statement, więc bardzo was też proszę, nie, napuszcza, nie napędzajcie nas na siebie, nie będziemy po prostu tego komentować. Dla dobra wszystkich, tak po prostu, tak? Dobrze, czy, czy chciałbyś jeszcze coś dodać?
Tak, bardzo, bardzo dobrze. Ja jestem pierwszy, żeby robić dymy. Uwielbiam dymy. Radom w ogóle mi się kojarzy z dymami, bo tutaj, Mati, byłem na dwóch twoich galach. W ogóle e, Radom to jest stolica dymów, można powiedzieć.
No ten to kurwa w ogóle skulony ogon.
Stolica e, teraz sztuk walki, albo gale bokserskie, albo M M A. Natomiast e, ja już to e, mówiłem, więc tylko powtórzę, że e, Stan miał prawo pójść swoją drogą i z niej e, skorzystać. Życzymy powodzenia. Ja w ogóle jestem taki, że lubię pamiętać to, co e, było dobre. Wypieram wszystko to, co było złe, więc my się już chcemy koncentrować na sobie, e, jechać dalej.
Ciekawe w ogóle. Oni są blisko siebie, a ten jest oddalony. Nie, to też dużo gada, różne rzeczy, nie? To taki ten.
I
Może nic nie znaczyć, a może dużo znaczyć.
mogę tylko powiedzieć, jak już mówiłem, ty podziękowałeś. Ja też dziękuję, mogę dodać tylko yy, <laughs> dzięki za życzenia urodzinowe, bo doszły do mnie, że tam są. Natomiast z okazji urodzin postanowiłem się nie denerwować, więc nie obejrzałem filmu.
I bardzo dobrze. Ja też nie. I, i bardzo dobrze.
Nie obejrzeliście? A powinniście.
Słówko czy nie?
Ja, ja mogę powiedzieć, że pewnie w niektórych aspektach każdy pozostanie przy swojej prawdzie. Będzie prawda Matiego, będzie prawda Krzysia i niech tak zostanie. Natomiast też z tego materiału wydaje mi się, że posłuchałem go, przesłuchałem.
Ten obejrzał.
Ja czasami lubię się pobawić w jakąś konwencję, nazwijmy to półartystyczną, czasami mniej poważną, czasami bardziej poważną, czasami mniej rozsądną, czasami bardziej rozsądną. Natomiast mogę powiedzieć, że też wyciągnąłem kilka, kilka naprawdę fajnych, konstruktywnych wniosków. Wydaje mi się, że wspólnie z Krzyśkiem, ja mam pięćdziesiąt, Krzysiek ma czterdzieści, mamy dziewięćdziesiąt lat. Też chciałbym za jakiś czas pamiętać tylko dobre rzeczy i nie chcę
Jak mu się narracja zmieniła. Uuu, panie, jak mu się narracja zmieniła. <laughs> Ale powiem wam szczerze, to na pewno wizerunkowo lepiej mu zadziała, niż jakby walczył. E, a ten w czerwonym to nie to, co Stano o nim mówił, że mu się y, spoko z nim pracowało, czy to do kogo innego chodzi? To o to niego chodziło, tak, że to jest ten, że z nim się zawsze mu dobrze współpracowało i ten, więc tak.
gdzieś nakręcać niepotrzebnej spirali. Także ma Krzysiek na pewno rację, mówiąc o tym, że jesteśmy za duzi, zbyt dorośli, za dużo przeżyliśmy, trochę razem zbudowaliśmy. Nie każdy idzie swoją stronę. Także Krzysiu, wszystkiego dobrego.
No i
No mu kurwa, ale nie, powiem wam szczerze, dla mnie zmiękła im rura, nie? Po prostu nie chcą walki z nim, bo wiedzą, że nie wygrają. Jak on mówi prawdę, a wydaje mi się, że mówi prawdę, to oni nie wygrają.
pięknie.
Czy nie jest wam trochę przykro i wstyd, jak się to potoczyło, bo podczas ostatniego zebrania kanału sportowego e, rozdrapaliście poniekąd jakieś tam rany. Krzyk odpowiedział, teraz wy no, życzyliście mu wszystkiego najlepszego, ale trochę urywacie temat i trochę kwas pozostaje.
Hmm.
Nie macie takiego wrażenia?
Co to jest?
Tak jest i musimy,
I jeszcze mam pytanie do
To jakiś ten? To od nich? To od nich ten dźwięk.
musimy ci powiedzieć właśnie, że całkiem
O i znowu kamera, przepraszam. O, jestem już z powrotem. Nie, coś się chrzani.
e, świadomie przerywamy ten kwas właśnie, żeby dalej nie, e, nie rozwlekać tego na brudnej bielizny, na światło dzienne nie wywlekać.
Go nie sączyć.
No, także po
Okej.
Nie traktujemy tego bynajmniej jak stypa, bawimy się świetnie, e, robimy to, co lubimy i jedziemy dalej.
prostu, no. I żyjemy.
Okej. Mam jeszcze pytanie takie do pana Mateusza. Czy, czy nie żałuje tego wszystkiego? Czy ma wrażenie, czy nie ma wrażenia, że nie było mu to potrzebne, że swoją internetową działalnością jakby, no, z, nie chcę powiedzieć zniszczył, no daj mi skończyć, nie wiem, nie chcę powiedzieć zniszczył, ale mocno nadszarpnął pan swój wizerunek budowany przez lata w telewizji i czy, czy po prostu nie jest panu wstyd trochę?
Ale czego, czego mam nie żałować, że...
I nie, czy nie żałuje pan tego, czy jeszcze raz by pan wszedł do kanału sportowego, jakby pan wiedział, jak to, jak to się mniej więcej skończy?
Wie pan co, ja jestem dumny z tego, że mnie urodziła moja mama, że się wychowałem na Podkarpaciu, że skończyłem szkołę muzyczną, że poznałem wielu fantastycznych ludzi, że trafiłem do Eurosportu, że popracowałem kilka lat w Kanał Plus, że spędziłem dwadzieścia lat w Polsacie, że skomentowałem dziesięć finałów Champions League i pewnie z trzysta meczów ze stadionu, że byłem na kilku mistrzostwach świata, mistrzostwach Europy, że założyłem z chłopakami kanał sportowy.
Ale irytujący dźwięk, ten pip, pip.
To, że gdzieś po drodze w każdej firmie są tarcia, są niesnaski, czasami gdzieś ego przegrywa ze zdrowym rozsądkiem, to jest, to jest normalne, to człowiek gdzieś tam musi wyciągać wnioski. Natomiast wcale nie mam wrażenia, że fajny projekt internetowy jest czymś drugiej kategorii w stosunku do telewizji. Ja zawsze starałem się podchodzić do dziennikarstwa komplementarnie. Pewnie nie umiałem pisać wystarczająco dobrze, żeby na stałe gdzieś czuć wielką satysfakcję z pisania w gazecie. Natomiast wydaje mi się, że jakby w takiej materii zawodowej bycia w telewizji czy w internecie, to, to radziłem sobie przyzwoicie i z komentowaniem meczu, i z prowadzeniem studia, i z robieniem reportaży dłuższych i krótszych, i z przeprowadzeniem wywiadów. I czasami gdzieś moim zdaniem być może przekroczyłem granicę dobrego smaku, być może czasami poszedłem dwa kroki za daleko, być może na początku gdzieś zafascynowany internetem, bo dla mnie to był nowy świat.
Ale tu jak się rozgadał.
Może kilka razy przesadziłem, może za bardzo się dałem zbliżyć publiczności. Natomiast no, ja traktuję, że wszystko w życiu jest doświadczeniem, że to jest pewna
Dałem się zbliżyć publiczności. Nieźle. Ale tutaj dosyć ładnie wy, wybrnął, ale nie dla mnie przynajmniej, ale wydaje mi się, że dużo ludzi po prostu powie, że ładnie wybrnął. No jak dla mnie to dał się zbliżyć publiczności, pokaza, pokazał, jaki jest on naprawdę, no i tyle, nie? Jak dla mnie buc.
droga i,
Ale może rzeczywiście taki wstrząs mu pomógł. Chuj wie.
i po prostu tak jak rozmawialiśmy ostatnio, jeśli kiedyś zgaśnie ten, ten płomień, jeśli kiedyś poczuję, że, że już nie chcę tego robić, to, to przestanę to robić.
Nie jestem nim.
To kupisz sobie samolot.
No to kupię sobie samolot jak pan Sławek, jak będę w tym wieku.
No.
To furę.
Natomiast nie mam takiego wrażenia, że coś przegrałem. To znaczy yy, Tak jak, tak jak miałem przyjemność pracy w Eurosporcie, Kanale, Polsacie, dzisiaj mam okazję pracy przy reprezentacji europejskich pucharach, jeździć na wielkie turnieje z T V P, mogę komentować swoją ukochaną Bundesligę w Viaplay, no to po
Chyba T V PiS. Ech, dyplomatyczna odpowiedź w sumie nie odpowiedział na pytanie. No, pff, no mówię, no wybrnął z tego pytania w taki sposób. No nie chcą się wypowiadać, niech się nie wypowiadają. Ale jak dla mnie y, piłeczka jest po stronie Stanowskiego, bo... Znaczy on już nie odpowie, bo nie ma sensu, ale jak dla mnie Stanowski powiedział prawdę, nie?
prostu traktuję to komplementarnie. No jeśli kiedyś te stacje albo mnie nie będą chciały, albo stracą prawa telewizyjne, będę umiał to zaakceptować. No, żyliśmy w takim okresie w Polsacie, chyba było trzy lata bez Champions League, trzy lata bez Bundesligi, trzy lata bez Pucharu Polski. W zasadzie skoncentrowaliśmy się tylko na publicystyce i też człowiek żył, także no, no nic się nie dzieje, no, lecimy do przodu.
Co do filmu legendarnego, jak powiedział Mazurek Stanowski.
No, ko- coacha. Dla mnie gadanie w stylu coacha jakiegoś, no opowiedział nam to, ile on osiągnął w życiu. Buc, no, co piernik do wiatraka. No, Lena, ja ci powiem, że dla mnie on jest bucem strasznym. Po filmie Stanowskiego tym bardziej jest bucem, nie? Już na tym filmie pierwszym, co u Polzadu też oglądaliśmy, to dla mnie był bucem ten typek. Po tym, jak wypowiadał się na temat Stanowskiego. I w tym momencie dla mnie jest bucem tak samo, nie?
Nie, my, ja wiem, że Krzysiek nas dzisiaj e, zachęcał do tego, żeby ten film opublikować. My dzisiaj naprawdę zdecydowaliśmy się w pełni świadomie zamknąć ten rozdział i nie wyemitujemy tego,
<laughs> Nie wyemitują tego filmu, to Krzysiek to zrobi. Proste. A jak Krzysiek to zrobi, no to wiecie, <laughs> ja pierdolę, jakie typy, bo wiedzą, mogliby powiedzieć, albo przynajmniej fragment powiedzieć tego, co wypowiedzieli się, że tak, że zakłamali, że musiał, mógł się przyznać, powiedzieć wprost. Słuchajcie, pochrzaniło mi się w głowie, źle pamiętałem. Może ta niechęć do Stanowskiego mnie tego i przyznać się. Wydaje mi się, że Stanowski to opublikuje, czy on pewnie go poprosi, nie opublikuj, nie? Sytuacja win-win dla Stana. No dokładnie. Ale nie, to tylko sugeruje, że Stanowski ma rację.
tego filmu. Po prostu nie, ale jeśli Krzysiek ma ochotę, a chyba on tam powiedział, że, że ma ten film, jeśli ma ochotę go publikować, no to niego, to jest tak naprawdę jego sprawa, jaką on ma, jakie on ma plany wobec tego, wobec tego filmu.
Pa, niby nie oglądał, a jednak.
My dzisiaj jeszcze raz dziękujemy.
A, czyli, a, widzicie, to jest na takiej zasadzie, jak chcesz, to opublikuj, my ci bardzo dziękujemy, zamykamy ten temat. To jest takie, wiecie, to jest na takiej zasadzie, że oni myślą, że on tego nie zrobi. Żeby powiedzieć, nie, i on, a jako, że Stanek, bo oni myślą, że Stanek jest strasznie miękki, no bo wiele, wiele sobie, że tak powiem, brał na klatę i nie odpowiadał.
No to wydaje mi się, że tu jest na takiej samej zasadzie, nie? Że my ci dziękujemy, zakończmy to i już nie walczmy ze sobą i tak dalej, i tak dalej, bo się boją, że jak on powie to, to wyjdzie, że kłamali. Po prostu, zwyczajnie.
Pozdrawiamy, szanujemy i idziemy dalej.
No rozumiem, że pewnie specjaliści od P R u doradzili wam, by urwać temat, ale my widzowie wyśmienicie się bawimy, śledząc tę marną telenowelę. No panowie, trochę niepowagi.
No.
Chcemy igrzysk.
<laughs>
Serio, ta drama ma stanąć na tym, że wychodzicie na kłamczuchów i z czasem ludzie mają o tym zapomnieć?
No tak wychodzi.
Być może przeważająca ostatnio liczba łapek w dół i tysiące osób rezygnujących w ostatnich dniach z subskrypcji kanału sprawią, że coś się ruszy z waszej strony. W przeciwnym razie szykuje się nudny tydzień na polskim YouTubie.
Znaczy ja powiem tak, ja tu się zgadzam ze Polzadem, my w ogóle mamy strasznie dużo e, ten, że tak powiem, wspólnego zdania i podobnych e, na pewne kwestie. E, jak dla mnie po prostu chcą urwać temat, bo wiedzą, że nie wygrają. Ale tym filmem jednocześnie pokazali, że kłamali. Smutne trochę, jakby nie patrzeć. Ale jeżeli Stanowski <laughs> opublikuje ten film, wydaje mi się, że nie zrobi tego jednak. Że jakby wydaje mi się, że on po prostu tego nie zrobi, że nie opublikuje tego filmu, chociaż oni mu dali nawet zezwolenie na to, więc może zrobić i nie będą się z nim sądzić. A jeżeli będą się sądzić, no to już tym bardziej w oczach ludzi stracą, nie? Wydaje mi się, że e, dyplomatycznie strasznie do tego podeszli. Ale wiedzą, że nie wygrają, no to co mają powiedzieć, nie? Ale im się gadka zmieniła. Nagle kultura i dziękujemy, szanujemy, powodzenia. No mówię o tym! Czyli telenowelka Magical ma konkurencję, no nieźle. No, ale powiem wam szczerze, Stanowski jak dla mnie wygrał, nie? Jakby wygrał, po prostu wygrał to starcie. Mało tego, uważam, że on powiedział totalnie prawdę i oni nie mają jak z tego wybrnąć, więc postanowili to uciszyć. Po prostu uciszyć, zwyczajnie, normalnie. No i też widać też dużą niechęć, to prawda, ludzi, że odchodzą z kanału sportowego. Stracili. A ten Borek to niezły buc jak dla mnie, nie? W ogóle przedstawił nam, ile on osiągnął. Heh. Nawet w takiej sytuacji, z takim głupim, prostym pytaniem, on powiedział, ile to on w życiu nie osiągnął. No buc, no. Tyle w temacie.